Siemanko, witam w kolejnym odcinku z G cztery Skins. No i tak, mamy nowe, nowy evencik, także na pewno potestujemy skrzyneczki, e, też tryby. No i co, zaraz konkursik, ale jeszcze przypominam oczywiście o kodzie RAFIKOS, który daje wam pięć procent do doładowania portfela i można otworzyć jedną darmową skrzynkę tego oto Milspeka. Także y, temat fajny, dobra, wpiszemy jeszcze raz, tak, o pyk, pyk, elegancko sobie <laughs> przejdziemy stąd. No jest dużo różnych metod płatności, e, skinkami, tutaj bonusik, mamy kryptonowe, e, PayPale, S M S-y, bliczek, PaySafeCard, jest tego naprawdę sporo. No bitcoinik. Ciekawie, fajnie, no, fajnie, że to dodali. Dobra, yy, co teraz? Yy, zaczniemy sobie, myślę, od tych skrzyneczek, bo mamy evencik taki stricte piłkarski. Za otwieranie skrzynek dostajemy walutę i też właśnie teraz jeszcze w przy, przy wpłacie jest waluta, także to też jest fajne, że dostajemy walutę przy okazji. To jest fajny moment. Dobra, otwieramy, co? Zaczniemy sobie od pierwszej, ja trochę ściszę i o konkursie. No i co, klasycznie, pod odcinkami z G cztery dla osób, które subują, lajkują i piszą komentarze, będę losował sobie i będą rozdawane skinki. Także no, tylko fajnie jakbyś miał Tradelink w opisie, nie? Bo potem ciężko się skontaktować, ewentualnie Discord. I co, i co? Skinki już mamy, jeszcze czekają na trade bana, także, także będą niebawem już rozdawane dla szczęśliwców. Dobra, o, okej, fajnie. Elegancko. Mamy tutaj co? W sumie, bo pierwszy raz z wami sprawdzam. Mamy koskę, mamy takie trochę niebieskie skiny, mamy Cortexa, to bardzo fajny. Roll cage, o. No i, no i G. Dobra, otworzymy jeszcze raz. dziewięćdziesiąt waluty, waluty eventowej i pójdziemy od razu na inne rzeczy, znaczy inne te skrzyneczki, nie też posprawdzać. Czyli dobra, Go Promotion. Yy, o, bardzo też fajny to jest skin. Containment Breach. E, dobra, ta skrzynka siedzi mi, no. To mi siedzi. Fajne są rzeczy. Dobra, lecimy. Okej. Tacticat. Otwórzmy. czternaście ziko, także też to są fajnie, mamy trochę tańsze też, te, też te skrzynki. Tacticat, okej. On mnie chyba lubi, co? Dobra, ostatni raz. I idziemy dalej. Tranku, coś tam. O kurde. czterdzieści trzy złote? No, tego bym się nie spodziewał. History, dobra, dwadzieścia ziko. Ej, czemu? What? Dwa Bowie knife'y? <laughs> No dobra. Yy, I co? Dwa glovesy, Asimowy. Dobra, jeszcze raz. Jade. Aha, bo to Stany chyba. Dobra, Emeraldzik, spoko. No i ostatni raz. Eichron. Tutaj też takie... Myślę, że spoko skinki do pogrania są. Mortis. Dobra, dobra, dzięki, dzięki. Go, go dalej. No i Timber. Tu się powoli zaczyna też te droższe rzeczy. Także może nie będziemy tutaj szaleć, bo otwieramy po dwa razy. Asimov? Nie, S, ten, okej. Yy.
No tutaj skinki mniej mi się podobają, powiem szczerze. Choć one są takie bardziej szare. Tutaj na przykład srebrne. Jak ktoś lubi takie klimaty, to skrzynka w sumie dla niego. Dobra, lecimy dalej. Streak. Może będzie jakiś win streak, aby. Też no cały czas waluta ląduje, to jest bardzo fajne. O, Containment Breach, także tutaj to pod tym względem przyjemnie. O, Let Museo, siemanko. Dobra, i Cobra, nie, Fire Elemental. O kurde, drogi, ale ładny też jest w sumie. Jest nawet spoczko. Dobra, otwieramy za sto dwadzieścia. Nie wiem, ile ich otworzymy. Blazik tu jest, Aquamarina. Oj, oj, oj. Pop A V P. Dobra, jeszcze raz. Jest też kostka. O, o! Eee! No nie mogę, ty! No i to ja rozumiem, kurczę! Elegancko, mamy rękawiczki. No, no jak mamy już te punkty, to możemy na przykład iść na Breakera. Możemy sobie kliknąć. Ty, Nuclear Garden. Ładny skin. Tak szczerze, budżetowy ten. Gamma Doppler, Emerald. No i możemy też na przykład wygenerować sobie coś. No, znowu pochwały dla animatorów, bo to jest tak koz-, kozackie. Niestety Orange tego nie jest w stanie zrobić. No ale ta animacja tutaj na tym generatorze to zawsze jest super sprawa. O, no, dawaj Orange. O, co jest? Patrz, ale nie, dobra, jeszcze raz musimy to zrobić. No i skurczę, no nie, no mocna sprawa, bardzo mocna. Więc no jest generator. No i to jest w sumie evencik, będzie on dwadzieścia sześć dni jeszcze. Także fajnie, że można te monetki sobie zgarniać, znaczy właściwie to walutę. O kurde. Patrz. Unknown Monster. Kol, to jest drugi event. Dobra, testujemy. Ocie panie, ej, teraz to pierwszy raz widzę. Bestie, dobra, to co ja ten, po kolei. Beast. Okej, mamy rękawiczki. Bronze Deco. Dawaj jeszcze raz. Fajne taką mają tą grafikę, nie? Oxid Blaze. Dobra, idziemy dalej, bo jestem ciekaw. Bloodthirsty. Mamy kostkę. O, ładne skinki. O kurczę, ładne skinki. Dużo już widzę tak kątem oka, że jest dużo ładnych skinków. Wasteland Rebel. Dobra, jeszcze raz. Night... O ja cię... Ty! Serio, mocna skrzynka. Bardzo dużo skinów mi tu siedzi. Tak myślę, że nawet większość. Mamy tu chociażby Containment, Nightmare, Ice Cold. Zajebiście budżetowe skinki fajne. Mecha Industry. Ja cię. Mógłbym wymieniać i wymieniać. Dobra, zobaczmy ostatnią. Mysterious. O, wulkanica.
Dobra. Gamma Doppler, o! Mówiłem się o Gamma Dopplerze. O kurczę, no i elegancko, co jest? Fajnie. O, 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 o. Jean. Okaże się, że to jakiś giga drogi skin. No, no jednak nie. Dobra, fajnie, fajnie. Mamy rzeczy, mamy nowe evenciki, także można sobie tutaj coś podziałać. Jeszcze, żeby tradycji stało się zadość, otwórzmy jedną kapsułę i myślę, że w kolejnym odcinku porobimy sobie jakieś mocne bitwy, wiecie? Tak mi się wydaje, że zrobimy. Nie, nie, dawaj next. No i super. Chodź, znaczy no, lepsze niż nic. Okej, w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie licka, zapraszam yy, do czego? Następnych odcinków, jak ktoś chce pootwierać, to jest taka możliwość z linku w opisie. Nara.